Szanowni Państwo, 11 lutego 2022 roku ze snu nie wybudził się świętej pamięci Krzysztof Bamber, maszynista trzech trakcji, wielki miłośnik i sympatyk kolei, wychowawca pokoleń młodzieży, człowiek bardzo mądry, znający się na pracy kolejowej. Tu widzimy go podczas prowadzenia wykładu w 2016 roku na Dniach Pary. Przedstawia historię parowozowni Gniezno. Przedstawiał w ten sposób, że człowiek razem z nim przenosił się w tamte czasy i widział to wszystko jak na żywo. Jego wielkim marzeniem było powstanie w Gnieźnie Muzeum Kolejnictwa. Tutaj znajduje się znakomite zaplecze, są hale parowozowni, gdzie można wystawy organizować, jest zaplecze techniczne, pomieszczenia socjalne. Krzysiu, wielki miłośnik ery pary, współpracował również z Muzeum Rolnictwa w Szreniawie, gdzie obsługiwał maszyny parowe. Tu widzimy go na lokomobili produkcji Hipolita Cegielskiego. Dożynki się odbywają w mieście Poznaniu. Polana Harcerza obok Malty. Uroczystości pogrzebowe odbędą się wtorek, 15 luty 2022 rok, Gniezno, cmentarz przy ulicy Witkowskiej, godzina 11:30. Żegnaj, Krzysiu, pozostaniesz na zawsze w naszej pamięci.